Hej, mali quizorożcy! Dziś będziemy odgadywać zwierzęta safari. Zacznijmy od zebry.
Yes, yes, yes!
Bardzo dobrze! W tej maszynie ukryła się zebra. Może wylosujemy ją po przekręceniu dźwigni. Oj, to chyba jakieś koty. Posłuchajmy, jak robi zebra. Policzmy razem wszystkie zebry. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. To łącznie cztery zebry. Co najczęściej zjada zebra? Brzoskwinie, śliwkę, a może trawkę? Zobaczmy prawdziwe zebry na sawannie. Teraz szukamy cienia żyrafy.
Oh no! Oh no! Oh yes!
Brawo! To właśnie jest żyrafa. Żyrafa jest niekompletna. Poradzisz sobie z tym wyzwaniem? Ta głowa chyba należy do słonia. Kolor się zgadza, ale to kot. O, teraz jest super! Świetna żyrafa. Czy wiesz, jaki odgłos wydaje żyrafa? Zobaczmy, co pojawi się na obrazku po ułożeniu. Na którą potrawę skusi się głodna żyrafa? Na kubełek popcornu? Na świeże liście? Na hot doga? Sprawdźmy, jak długie szyje mają żyrafy.
Teraz lew. Szukaj go po bujnej czuprynie.
Oh yes!
To dokładnie on. Spróbujmy wylosować lwa. To jeszcze nie jest lew. Tak jest. Tylko jeszcze ten ogon. Jest już cały. Czy wiesz, jak ryczy lew? Ile lwów skryło się w zaroślach? Jeden, dwa, trzy. Trzy lwy. Przygotujmy menu dla lwa. Najpyszniejsze będzie dla niego. Jabłko, por czy mięso? Obejrzyjmy lwy z bujnymi grzywami. Przyszła pora na goryla.
Oh no! Oh no! Oh yes!
Temu gorylowi przydałyby się kolory. Posłuchajmy odgłosów goryla. Ułóżmy prosty obrazek z gorylem. Ulubione jedzonko goryla to banany, pszenica, hamburger? To może zobaczymy gorylę na wolności? Może widzisz róg nosorożca?
O, na środku widzimy już nosorożca. Spróbujmy wylosować resztę. Ten jegomość już był. A jak robi nosorożec? Ile nosorożców widzisz na ekranie? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest tu ich całkiem sporo. Po który przysmak sięgnie nosorożec? Po orzeszki włoskie, po kebaba, po soczyste liście? Podejrzyjmy, jak żyją nosorożce. Gdzie jest sylwetka antylopy?
Oh no! Oh no! Oh yes!
Do antylopy potrzebujemy głowy. Hmm, to nie jest odpowiednia głowa. Ta też jakaś dziwna. O, ta jest idealna. Słyszałeś kiedyś, jaki odgłos wydaje antylopa? Na pewno wspólnie ułożymy ten obrazek. Które danie najlepiej pasuje do antylopy? Włoskie lody, figa, sernik nowojorski? Może zobaczymy w internecie, jak żyją antylopy. A tak przy okazji zasubskrybuj Quizorożca. Gdzie widzisz cień słonia?
Yes, yes, yes!
Użyjmy sprayu, żeby pokolorować naszego bohatera.
Jaki odgłos wydaje słoń? Ile słoni widzisz na obrazku? Jeden, dwa, trzy, cztery. To było proste. Który posiłek spodoba się słonikowi? Chałwa? Donat? A może łodygi z listkami? A tak mieszkają słonie w naturze. Dostrzegasz gdzieś cień geparda?
Oh no! Oh yes!
Brawo, to właśnie jest gepard. Czy damy radę ułożyć geparda? Zobaczmy, co się wylosuje. Hmm, kawałek głowy już jest. Idźmy dalej. Znasz głos geparda? Kolejna gra z gepardem przed nami. Które danie wybrałby gepard? Frytki? Stek? Mango? Przyjrzyjmy się lepiej tym dużym kotom. Czy wiesz, kto został nam do znalezienia?
Oh yes!
Tak jest, to krokodyl. Która to głowa krokodyla? Och, to nie ta. Co to za dziwak? Brawo, pasuje. Jak krokodyl robi paszczą? Ile zwierząt widzisz na obrazku? Jeden, dwa, trzy. Które jedzonko pasuje krokodylowi? Buraczki, pizza czy ryba? Może zerkniemy, jak pływa krokodyl. Spodobał ci się film o safari? Zostaw łapkę w górę. Obejrzyj też inne filmy na kanale Quizorożec.